Dzień dobry, widzowie. <clears throat> Dzisiaj nagrywamy odcinek swoim głosem, bo dowiedziałem się, jak to robić. Oh my god. I no, nie wiem. I fajnie, bo w końcu jeśli ja też będę nagrywał, to będziecie słyszeć to, co ja z Jovanem mówię. A propos Jovana, wpadajcie na jego kanał. Nazywa się Jovada przez V. Jovada 108. Jovada przez V. Znaczy, rozumiecie. O nie! Stój! Nie, nie goń. Nie. O nie. Goni mnie. Bekonica. Oh my. Siema. Dobra. Jej. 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 Siema. <laughs> Dobra. O. Żegnam was. Pa!